Cześć, witajcie, tutaj ponownie Agnieszka. Opowiem Wam dzisiaj o tym, dlaczego pomimo stosowania różnych diet nie udaje Wam się często schudnąć. Problemem jest to, że nie macie regularności i konsekwencji i jecie byle co, byle jak, byle gdzie, nie zachowując pewnych odstępów między posiłkami. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, przede wszystkim skład posiłków i rytm. To jest bardzo istotny element całej układanki. Bo generalnie dieta, siedemdziesiąt procent sukcesu to rzeczywiście dieta. Będziecie ćwiczyć do upadłego, a byle jak jeść albo źle jeść, przejadać się, podjadać, nie osiągniecie sukcesu. I tutaj pamiętajcie zatem o tym, że rozwiązaniem jest właśnie rytm, konsekwencja, trochę energii i trochę wysiłku z Waszej strony też jest tutaj potrzebne, ale Wam się na pewno uda. Sztuka polega, słuchajcie, na tym, że wielu dietetyków mówi o pięciu, sześciu posiłkach dziennie. Okej, to jest fajne dla młodych osób, natomiast w pewnym wieku tak naprawdę ten metabolizm siada i warto utrzymać przerwy między posiłkami. Jeżeli posiłki są dobrze zbilansowane, mają odpowiednio niski poziom, niski poziom glikemiczny, wtedy tak naprawdę mamy efekt spalania tkanki tłuszczowej między nimi. Super istotne po to, żebyśmy rzeczywiście ten mechanizm wsparli i ten efekt osiągnęli. Czyli co? Pamiętacie o tym, że jemy maksymalnie trzy posiłki dziennie, zachowujemy odpowiednie odstępy między tymi posiłkami, a to po to, żeby wasz organizm zdążył spalić to, co mu daliśmy wcześniej, to paliwo, które mu dostarczyliśmy. Ważne jest to też, że zachowujemy dobry bilans posiłków, niższa kaloryczność, świetny skład, niski indeks glikemiczny. I to powoduje tak naprawdę, że ten poziom cukru nam się obniża, a poziom spalania w tych przerwach między posiłkami jest utrzymywany. Dzięki temu palicie, palicie zbędne kalorie, palicie zbędne fałdki tłuszczu, nie chodzicie głodni, nie podjadacie, zachowujecie energię. Ok, na koniec pamiętajmy o tym składzie, który jest szalenie istotny. Obniżona kaloryczność, niski indeks glikemiczny i bogactwo składników, którego nasz organizm potrzebuje po to, żeby z jednej strony być odżywionym, nie głodować, bo to jest super ważne, zachować energię, ale jednocześnie spalać tę tkankę tłuszczową. Dla mnie osobiście wszelkiego rodzaju cateringi, gotowanie w domu nie sprawdzają się, nie jesteśmy sobie w stanie dostarczyć tych wszystkich składników, których potrzebujemy, nie jesteśmy w stanie tak naprawdę przyrządzić takich dań, które będą miały i mało kalorii, I właśnie te wszystkie elementy, o których mówimy, mikro i makroskładniki, odpowiedni balans. Wobec czego dla mnie osobiście najlepszym rozwiązaniem jest myLINE. Słuchajcie, e, użyłam tych produktów od dłuższego czasu, osiągnęłam dzięki temu sukces, e, pozbyłam się zbędnych, uporczywych fałdek tłuszczu. E, sytuacja jest taka, że tak naprawdę poświęcam na to parę minut dziennie. Rano moim ulubionym produktem jest koktajl na przykład na bazie takiego produktu Basic. Zresztą z tego produktu tak możemy sobie przygotować dużo więcej różnych bardzo fajnych dań w moment, zdrowych. Wszystkie te założenia, o których wspominałam, są zachowane. Dla mnie też idealnym rozwiązaniem są batony. Słuchajcie, czy jestem w podróży w samolocie, wychodzi pani stewardesa z bułami, a ja mam swój baton, czy na spotkaniu z moimi pracownikami, czy innym biznesowym wjeżdżają na stół kanapki czy sushi, a ja mam swój baton. To jest pełnowartościowy jeden posiłek, który zawiera całą listę właśnie składników odżywczych, które nam są potrzebne. Nie tyję, jem zdrowo i czuję się świetnie. A wszystkie osoby naokoło mnie pytają, hej Agnieszka, dlaczego tak fajnie wyglądasz? No właśnie. I słuchajcie, sprawa jest zupełnie prosta. Jeśli chcecie schudnąć, osiągnąć sukces, zastępujecie dwa posiłki z trzech posiłkami myLINE. Trzeci komponujecie według bardzo prostych wskazówek. Możecie to zrobić w domu, w knajpie, w biurze. Jest to naprawdę do zrobienia w moment. To, co jest też istotne w tym wszystkim, to to, że jeżeli chcesz potem podtrzymać tę wagę, dobrze jakbyś zastępował, zastępowała jeden posiłek dziennie posiłkiem myLINE. Dzięki myLINE bardzo szybko wchodzimy w nowy, zdrowy styl życia, nabieramy zdrowych nawyków, no i widzimy efekty. Dlatego zachęcam Was serdecznie. Macie dzisiaj tutaj pod tym wideo link do zakupu pakietu na dwa tygodnie, do wypróbowania. Po pierwszych dniach już zobaczycie różnicę. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście wypróbowali, kupili i podzielili się ze mną Waszymi pierwszymi wrażeniami. Zapraszam serdecznie.